Szczególnie gorąco witam wszystkich rolników. Dziś świętujemy zakończenie żniw, dożynki. Dożynki to święto szczególne. To czas dziękczynienia za plony, to radosne wydarzenie jednoczące wszystkich mieszkańców wsi. Wyrażam głęboki szacunek dla wszystkich rolników i składam serdeczne podziękowania za waszą ciężką pracę. W imieniu własnym i całej naszej społeczności, obecnym tu rolnikom. Dziękuję.
Szanowny Panie Wójcie, Szanowny Panie Radny Sejmiku Województwa Pomorskiego, Panie Kierowniku, drodzy Państwo. Przypadł mi w udziale odczytanie listu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy do uczestników i organizatorów dożynek. Szanowni Państwo, dziękuję za rolniczy trud, którego symbolicznym zwieńczeniem są żniwa i tradycyjne święto plonów. Dziękuję za Państwa troskę o ziemię ojców, za starania o to, aby rodziła obficie, aby na żadnym polskim stole nie zabrakło chleba. Nasza ojczyzna jest i będzie suwerenna i samowystarczalna. Wiem, że koniecznym warunkiem stabilnej wspólnej polityki rolnej Unii Europejskiej jest przestrzeganie unijnych reguł i ochrona rynku wewnętrznego przed nieuczciwą zewnętrzną konkurencją. Rząd działania służące ochronie polskiego rynku rolnego. Wyzwania przeplatające się z osiągnięciami to naturalny cykl naszego życia. Jednak uroczystości dożynkowe skłaniają przede wszystkim do refleksji. To wieś była przez wieki ostoją ekonomicznej trwałości, siły i suwerenności Rzeczpospolitej. Produkcja rolna po dziś dzień stanowi i na co dzień, i przez całe kolejne miesiące. Z wyrazami szacunku prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Bardzo dziękuję za kolejną możliwość przemówienia, występowania w Parchowie. To jest moja gmina, ja bardzo często tutaj mówię o sprawach regionalnych i teraz też chcę powiedzieć coś, co myślę, że powinno tutaj paść. Najpierw życzenia, życzenia od samorządu województwa, co tutaj powiedział kolega Piotr Kaczewski, do tych wszystkich życzeń się przyłącza. Pan prezydent bardzo ładnie tutaj określił te historyczne relacje między rolnikami.
Gdzie będą smakował w tym roku? Będzie dobrze smakowało. Całej tacy ci nie dam.
Super.
Pierwszy utwór będzie troszeczkę wolny.
Ciepłe dnie i chłodne noce, drzewa dumne złotem. Falling feels like flying for a little while. Ciepłe dnie i chłodne noce, drzewa dumne złotem kołyszą do snu. To nic, że pada i to nie. Ciepłe dnie i chłodne noce.